Hej, z tej strony Chris. Witam Was w kolejnym odcinku z Train Sim World 2. Dzisiaj pojedziemy sobie na Peninsula Corridor. Z rozdziału pierwszego. Tutaj sobie zrobimy to, bo chciałbym przynajmniej na razie ze wszystkich tras zrobić po prostu złoto w każdym z rozdziale, w każdym z rozdziałów i potem będziemy sobie robić drugi rozdział, trzeci i zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie chciałbym, żebyście mi towarzyszyli w maksowaniu tego symulatorka. Ogólnie dzisiaj miałem nie nagrywać, bo mam taką sytuację, że się wyprowadzam do innego miasta, no i trochę jestem zawalony kartonami i całym takim rozgardiaszem takiej przeprowadzki, więc jakby no nie do końca to nagrywanie w pełni tak mi pasuje czasowo, ale z drugiej strony trochę czasu się znalazło i doszedłem do wniosku, że mam wielką ochotę sobie pojechać. Zresztą trzeba też się troszeczkę zrelaksować. Dlatego pewnie jeszcze dzisiaj wskoczę w Night of the Dead, bo troszeczkę ostatnio w nocy grałem, żeby się tam rozbudować w tej grze, bo na razie jest dosyć ciężko, żeby tam przetrwać. Ale to musielibyście zajrzeć, jeżeli nie śledzicie tych pierwszych odcinków. Dobra, zablokowaliśmy drzwi. Co tu jeszcze możemy zrobić? A, nie zablokowaliśmy. Dobra. Nastawnik mamy naprzód. Hamulce trzeba zwolnić. Tutaj zwolnione, tutaj odcięcie, zwolnienie. I ruszamy. Ruszamy czy stoimy? Co on mi tutaj świruje? No ruszaj. Powiem wam, że czasami Train Sim World jest tak kapryśny, To są właśnie te błędy, zobaczcie. Wszystko jest, tak? A wiem, czego nie zrobiłem. Zobaczcie, tutaj zaworu regulacyjnego nie. A już zacząłem narzekać na błędy. Ruszymy, ruszymy. Moja wina. Naprawdę moja wina. Ale właśnie piękne jest to w takich symulatorkach, że jeżeli mamy jakiś problem i sami go rozwiążemy, czy przypomnimy sobie, a jeszcze czegoś nie zrobiłem, daje to mega satysfakcję i koduje w głowie, żeby już tych błędów nie popełniać, bo już sobie kodujemy w głowie raz, drugi, trzeci, po prostu jak to wszystko powinno wyglądać. Ja ostatnio zauważyłem u siebie, że zapamiętywanie różnych rzeczy najlepiej wychodzi mi, kiedy ma to jakiś związek z emocjonalny. Jeżeli na czymś mi w jakiś stopniu zależy lub mnie jakoś dotknęło, wtedy łatwiej jest mi zapamiętać jakiś zestaw liczb czy jakichś innych rzeczy. Nawet jest tak, że właśnie z drastycznymi rzeczami lepiej podobno się zapamiętuje. Są takie techniki zapamiętywania, które powodują, że sobie tam wymyślamy jakieś drastyczne sytuacje, na przykład, no nie wiem, pożar, gdzie my wyskakujemy przez okno, czy... Kurczę, co się stało? No nie świruj. Jedź, jedź, jedź. I kojarzymy sobie na przykład z takimi drastycznymi sytuacjami, wtedy lepiej nam się zapamiętuje. No ja takich technik nie stosowałem, Ale kiedyś bardzo lubiłem się w takich lekturach dotyczących rozwoju, zapamiętywania i tak dalej, zaczytywałem się w tym. Chociaż powiem Wam, że jedyną książką, która tak naprawdę w jakimś stopniu wpłynęła na mnie, jest książka zatytułowana Być jak Leonardo da Vinci. Autorem jest Michael Gelb i on tam fajnie pokazuje różne elementy związane z rozwojem osobistym, że tak powiem, na przykładzie osoby Leonarda da Vinci, jak on podchodził do nauki, do życia. Zawsze jakoś ta książka mnie inspiruje i lubię sobie do niej zajrzeć. To jest taka jedna z niewielu książek, które mają dla mnie znaczenie i do których lubię wracać, chociaż na pewno gdybym tak zaczął wymieniać, to trochę tych tytułów by się znalazło. Nie wszystkie jakieś mega, że tak powiem, złożone treściowo, nie wiem, jakieś naukowe czy coś. Dużo byłoby takich powieści, ale w swoim czasie powiem wam, że czytałem naprawdę <laughs> ciężkie lektury, chociażby Heideggera i wielu, wielu innych filozofów. I naprawdę lubiłem to. Dzisiaj już jakoś nie wiem, no nie mogę się przyłożyć do lektury. Ogólnie dawno już książki nie przeczytałem. Ostatnio zabrałem się za Wayward Pines, pierwszy tom. Już kiedyś czytałem tą serię, którą w sumie wam bardzo polecam, bo jest świetna. A tak jakoś nie mogę zabrać się na dłużej do lektury. Teraz jakoś tak skupiłem się na, nie wiem, nagraniu, jeśli chodzi o relaks, to mnie jakoś pochłonęło, ale jak już przeprowadzę się i trochę wszystko się ustabilizuje, myślę, że wrócę do czytania książek, bo Bo nie tylko, że jest to ważne dla pracy umysłu, mózgu i rozumienia lepszego zrozumienia świata, to po prostu jest to taka forma zgłębiania treści, która no po prostu jest, ma w sobie magię i chyba nic nie zastąpi książek. Chociaż jestem wielkim maniakiem seriali i ja zawsze powtarzam, że najważniejsza jest w sumie opowieść, a nie to, w jakiej formie ona jest przekazywana. Czyli daj mi grę, przykładowo Uncharted przygodową i historia mnie porwie, niczym film z Indianem Jonesem. Więc jak jest ciekawa historia, opowieść, to nieważne, w jakiej formie ona jest podana. Ale to, tak jak mówię, to jest... Tutaj akurat to, co mówię, jest związane z takimi typowo rzeczami, które można gdzieś tam zaszufladkować do konsumpcjonizmu, czyli pochłaniania tych historii, ich przeżywania, niż odnosiłoby się to do jakiegoś rozwoju większego, który dają, nie wiem, jakieś książki psychologiczne, filozoficzne, chociaż powieści też pozwalają nam rozumieć wiele spraw inaczej, więc wszystko ma swoje znaczenie, ale widzę, że nam silnik przestał pracować i nie wiem, co się dzieje. Na razie zostawię to tak, jak jest. O, zaczął pracować. Dobra. Bo ta lokomotywa ma to do siebie, że lubi się czasami awaryjnie zatrzymać, czego bardzo, bardzo, bardzo nie lubię. Po prostu nie cierpię, bo trzeba wtedy podjąć odpowiednie kroki, żeby Żeby ją uruchomić, co nie zawsze się udaje. Dobra. Ja tutaj piję drugą kawkę. Nie wiem, która jest dokładnie godzina, 11 czy 12, ale trochę w noc zarwałem przy Night of the Dead i teraz po prostu muszę nadrabiać kofeiną, żeby mieć trochę energii. Okej. Już powoli dojeżdżamy. Dobra. Jeszcze każą nam szybciej jechać, ale tu już będzie trzeba zaraz hamować, więc ja już nie będę tutaj przyspieszał. Szczególnie, że ta lokomotywa jest tak kapryśna, tak ciężko ją tutaj w sumie sterować, chociaż bardzo ją lubię, przez to, bo jest wyzwaniem, ale jednak jest upierdliwa. Nie da się tego ukryć. A może inaczej, może nie tyle jest upierdliwa, co wymagająca. O! Myślę, że to jest lepsze określenie. Ok, zobaczymy, jak się nam tutaj wpasuje. Chyba jeszcze będziemy musieli trochę...
Obawiam się tego, że przepustnica mi się włączyła na stop, a to może być złe. No i zobaczcie, jak ładnie się wpasował. Cyk, pyk. Tylko właśnie się teraz martwię, czy uda mi się wystartować. Ale halo, halo, czemu mi się tutaj numer nie świeci? Tak nie może być. No. Chociaż jest dzień, to i tak uwielbiam jak... Ale ludzi, nie dziw, że to jest dwupiętrowiec. Kurczę, jeszcze w Train Sim World nie widziałem tylu ludzi. Zobaczcie. Kurka wodna. I gdzie oni idą? <laughs> Za barak się chowają i co? <laughs> Się przebierają i wracają z powrotem. <laughs> No bez kitu. <laughs> I tyle ludzi, kurcz. No nie mogę, jedziemy. Przynajmniej mam nadzieję, że uda się wystartować. No i co? I stoimy. I tak jak mówiłem, przepustnica mi się... Zaraz, moment. Stawimy hamowanie na maksa. Dobra. Spróbujemy to odblokować. Ale podejrzewam, bo już miałem z tym problemy, chyba mi się nie uda wystartować, więc na tym ten odcinek zakończymy. Na razie jest to dla mnie zagadka, co się dzieje. Bo właśnie zauważyłem, że przy włączeniu przepustnicy na stop potem nie mogę tego... Nie mogę po prostu wystartować. I nie wiem, co jest grane. Naprawdę nie wiem.
Tak jakby silnik był w ogóle wyłączony. Zaraz, moment. Nie, to nic nie da. Okej. Nie będę was tutaj zanudzał kwestiami technicznymi, których sam do końca nie rozumiem. I to jest dla mnie zagadkowa kwestia. Więc myślę, że trochę sobie pogadałem, więc szkoda by było, żeby tego odcinka nie wrzucać. A jeżeli ktoś z was wiedziałby, o co chodzi, dlaczego nie mogę wystartować, to piszcie w komentarzach.
The doors are about to close.
Koniecznie. Teraz zróbmy tak. Jeszcze tak z ciekawości. Wszystkie hamulce po prostu tutaj. I teraz tak. Ten zwolnimy. Poczekamy, niech się, nazwijmy to, naładuje. Dobra. Jeden i drugi na 98 jest. I teraz tutaj do zera puścimy. OK. Tylko właśnie ten dźwięk sugeruje, że coś jest nie tak. Bo teoretycznie powinniśmy odjeżdżać. Tu lipa, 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 lipa. Dlatego mówiłem, że ona jest strasznie kapryśna. I muszę jeszcze troszeczkę o niej poczytać i tutaj poćwiczyć, żeby ta sytuacja nie miała miejsca. Okej. Będę kończył w takim razie, no w sumie taką porażką, ale w sumie nie pierwsza, nie ostatnia. Nie dojechałem, nie będzie żadnego medalu, ale na pewno się nie poddam i jeszcze będę próbował i wam opowiem, jak mi poszło. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!